W Polsce pojawia się coraz więcej wieżowców. Zdecydowana większość z nich znajduje się w Warszawie, sercu polskiego biznesu. Co powoduje chęć budowania tak wysokich budynków? Odpowiedź jest prosta. W centrach miast ceny działek są bardzo wysokie oraz występuje ograniczona wolna przestrzeń pod zabudowę. Więc aby projekt był opłacalny dla inwestora, musi on budować w górach. Oczywiście wysokość budynku uzależniona jest od planu zagospodarowania przestrzennego. Za chwilę dowiecie się, jakie budynki znalazły się w gronie najwyższych 10 wieżowców w Polsce. Tak więc zacznijmy zestawienie top 10 wieżowców w Polsce. Zacznijmy od miejsca 10, na którym znalazł się wieżowiec o nazwie Rondo 1. Znajduje się on w Warszawie przy rondzie ONZ. Jego wysokość całkowita wraz z iglicą to 192 metry. Do dachu budynek osiąga wysokość 159 metrów. Posiada on 40 naziemne kondygnacje i został otwarty w 2006 roku. Cały kompleks składa się z dwóch budynków, 10-piętrowego niższego i właśnie tej wyższej wieży 40-piętrowej. Budynek oferuje wysokiej jakości biura. Jest to pierwszy w Europie wieżowiec, który otrzymał certyfikat ekologiczny LEED Gold. Przejdźmy do miejsca dziewiątego. A na miejscu dziewiątym znajduje się wieżowiec Złota 44, który również znajduje się w Warszawie przy ulicy Złotej 44, jak sama nazwa wskazuje. Wysokość całkowita tego budynku to 192 metry. Taka też wysokość jest jego wysokością do dachu, dlatego że nie posiada żadnej iglicy. Posiada 54 naziemne kondygnacje i został wybudowany w 2013 roku. Jest to apartamentowiec, który oferuje wysokiej jakości apartamenty. Jest to najwyższy budynek mieszkalny w Polsce, jak i też w Unii Europejskiej. Jego projektantem był architekt Daniel Libeskind, a sama bryła budynku ma przypominać żagiel. Przejdźmy do następnego miejsca ósmego, gdzie uplasował się wieżowiec Q22. Znajduje się on również w Warszawie przy ulicy Jana Pawła II. Jego wysokość całkowita wraz z iglicą to 195 metrów, zaś wysokość do dachu to 155 metrów. Posiada 42 kondygnacje naziemne i został otwarty w 2016 roku. Budynek oferuje przestrzenie biurowe.
W nazwie literka Q oznacza quality, czyli jakość wykonania budynku, oraz także quartz, czyli kwarc, dlatego że sama bryła budynku ma przypominać kształtem kryształ kwarcu. Jest to jeden z ładniejszych wieżowców znajdujących się w Warszawie. Przejdźmy do miejsca siódmego, a na tym miejscu znalazł się budynek o nazwie Skyliner. Także znajduje się w Warszawie przy rondzie Daszyńskiego. Jego wysokość całkowita to 195 metrów i ta wysokość też jest wysokością do dachu, dlatego że też nie posiada żadnej iglicy. Posiada 45 naziemne kondygnacje i został otwarty w 2021 roku. Ciekawostką jest, że na wysokości 165 metrów będzie znajdował się ogólnodostępny skybar, z którego będzie można podziwiać panoramę Warszawy. Przejdźmy do miejsca szóstego. Na miejscu szóstym przechodzimy na drugą stronę ulicy. Po drugiej stronie Ronda Daszyńskiego znajduje się Warsaw Unit. Jego wysokość całkowita to 202 metry, a wysokość do dachu to 180 metrów. Posiada 46 kondygnacji naziemne i został otwarty w 2021 roku. Oferuje także powierzchnie biurowe. Ciekawostką jest, że na fasadzie budynku zastosowano Dragon Skin, czyli dynamiczną instalację artystyczną, która składa się z tysięcy ruchomych elementów, które pod wpływem wiatru poruszają się. Przejdźmy do miejsca piątego. Dalej zostajemy w Warszawie, bo na miejscu piątym uplasował się Warsaw Trade Tower, którego wysokość całkowita wraz z iglicą to 208 metry, a wysokość do dachu to 184 metry. Posiada 43 kondygnacje i został otwarty w 1999 roku. Tak więc jest to jeden ze starszych wieżowców, ale nie najstarszy w tym zestawieniu. Wieżowiec oferuje przestrzenie biurowe. Przejdźmy do miejsca czwartego i tutaj musimy udać się z Warszawy do Wrocławia, dlatego że na miejscu czwartym uplasował się Sky Tower, wieżowiec, który właśnie znajduje się we Wrocławiu. Jego wysokość całkowita to 212 metry, wysokość do dachu to 206 metrów.
Posiada 51 kondygnacji naziemnych i został otwarty w 2012 roku. Wieżowiec oferuje zarówno przestrzenie biurowe, jak i też apartamenty. I jest to jedyny wieżowiec spoza Warszawy w tym zestawieniu. Więc aby rozpocząć podium, miejsce trzecie, musimy wrócić do Warszawy i na miejscu trzecim znajduje się Warsaw Spire, wieżowiec, który znajduje się przy rondzie Daszyńskiego. Jego wysokość całkowita to 220 metry, wysokość do dachu to 180 metry. Posiada 49 kondygnacji naziemne i został otwarty w 2016 roku. Cały kompleks składa się z trzech budynków, gdzie dwa budynki mają po 55 metrów wysokości i główna wieża właśnie ma 180 metrów wysokości do dachu, a wraz z iglicami 220. Budynek oferuje przestrzenie biurowe. Można na nim także zaobserwować ładne iluminacje w nocy i jest to jeden z moich ulubionych wieżowców w Warszawie. Przejdźmy do miejsca drugiego. Na miejscu drugim znajduje się każdemu dobrze znany Pałac Kultury i Nauki, którego wysokość całkowita wynosi 237 metrów, a wysokość do dachu to 188 metrów. Posiada 42 kondygnacje i został otwarty w 1955 roku i jest to najstarszy wieżowiec w tym zestawieniu. Sam Pałac Kultury i Nauki jest to dar narodu radzieckiego dla narodu polskiego. W wieżowcu znajduje się wiele instytucji, muzea, teatry oraz na 30. piętrze znajduje się ogólnodostępny taras widokowy, z którego można podziwiać panoramę Warszawy. I znajduje się on przy placu Defilad w samym sercu Warszawy. I przejdźmy do miejsca pierwszego, a na miejscu pierwszym znajduje się wieżowiec Warsaw. Wieżowiec, który znajduje się w niedalekim sąsiedztwie Pałacu Kultury i Nauki oraz Dworca Centralnego. Jego wysokość całkowita wraz z iglicą to aż 310 metrów, co czyni go najwyższym wieżowcem w Unii Europejskiej, licząc wysokość całkowitą. Do dachu wieżowiec osiąga 230 metrów. Posiada on 53 kondygnacje naziemne i został wybudowany w 2021 roku. W momencie, kiedy nagrywam ten film, jeszcze trwają prace wykończeniowe w środku.
I ciekawostką jest, że na 230 metrze, czyli w zasadzie na dachu budynku, będzie znajdował się ogólnodostępny taras widokowy, więc będzie można zaobserwować panoramę Warszawy z takiej wysokości oraz spojrzeć na Pałac Kultury i Nauki z góry. I na tym wieżowcu zakończyłoby się nam to zestawienie 10 najwyższych wieżowców w Polsce. Jak widzimy, większość wieżowców znajduje się w Warszawie. Jest to centrum polskiego biznesu, coraz więcej inwestorów chce przenosić swoje siedziby firm właśnie do Warszawy. Jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Kanał jest nowy, więc każda łapka w górę, każda subskrypcja pozwoli rozwijać kanał i też da mi motywację do nagrywania coraz to nowych rankingów, bo mam w zamiarze nagrywanie innych rankingów z różnych dziedzin życia. Także nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji i łapki w górę i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!